Witajcie! Przedstawiam Wam dzisiaj przepis na wyjątkową jesienną sałatkę, która zachwyci Wasze podniebienia. W naszej sałatce połączymy soczyste gruszki, delikatnego kurczaka, kremowy ser camembert, świeżą rukolę oraz chrupiące orzechy włoskie. Całość zostanie uwieńczona wyjątkowym sosem musztardowo-miodowym na bazie oleju rzepakowego. To połączenie sezonowych smaków sprawi, że poczujecie magię jesieni na talerzu. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Na początku powiem kilka faktów o oleju rzepakowym. Olej rzepakowy jest popularny w Polsce ze względu na delikatny smak, wszechstronne zastosowanie w kuchni oraz korzyści zdrowotne. Olej rzepakowy to doskonały wybór do smażenia potraw. Zawiera aż dziesięciokrotnie większą ilość kwasów omega-3 niż oliwa z oliwek. Olej rzepakowy przyczynia się do zapobiegania chorobom serca i naczyń krwionośnych. Niestety o oleju rzepakowym krążą również mity. Mitem jest stwierdzenie, że zawiera kwas erukowy, który kiedyś występował w oleju rzepakowym. Został jednak wyeliminowany już prawie 40 lat temu. Twierdzenie, że olej rzepakowy jest zanieczyszczony glifosatem, nie znajduje potwierdzenia, ponieważ glifosat nie rozpuszcza się w tłuszczu, dlatego nie występuje w oleju rzepakowym. Brak obecności glifosatu potwierdzają również badania. Więcej ciekawych faktów o oleju rzepakowym znajdziecie w artykule na stronie www.pokochajolejrzepakowy.eu. Przygotowanie sałatki rozpoczynamy od zrobienia sosu. Do małej miseczki wlewamy olej rzepakowy, dodajemy musztardę, miód, a następnie całość doprawiamy do smaku solą oraz czarnym pieprzem i dokładnie razem łączymy. Umytą gruszkę razem ze skórką kroimy w plastry. Wędzonego kurczaka kroimy na większe kawałki. Ser camembert kroimy w większą kostkę. Na płaskich talerzach układamy rukolę, Plastry gruszki, kawałki kurczaka i sera camembert. Całość posypujemy orzechami włoskimi i polewamy wcześniej przygotowanym sosem. Gotową sałatkę od razu podajemy. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowitedania.com.